Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Bronczek.
Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony MafiaSolec.
I witamy was w pierwszym odcinku na moim kanale, ogólnie już w drugim odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście na typowa polska wieś V trzy?
Czy?
V trzy, tak, to jest V trzy.
<laughs>
Tak się teraz, tak się kurde coś zapomniałem, nie wiedziałem czy to V trzy czy, czy V dwa, ale zapomniałem, że V jeden była do trzynastki. Także dzisiaj lecimy sobie z pierwszym odcineczkiem na moim kanale z typowej polskiej wsi V trzy i można to w sumie nazwać taką troszeczkę e, reaktywacją tej serii, bo no nie było jej już naprawdę e, szmat czasu, bo skończyliśmy ją w piętnastce i teraz sobie będziemy cisnąć w siedemnastce. Jak widzicie, mapkę nam przerobił Arek. Oczywiście, dziękujemy bardzo serdecznie. E, jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda Bolka gospodarka, to zapraszam na jego odcinek, który wyszedł jakieś cztery godzinki temu.
Tak.
Oczywiście link w opisie. No ale jak widzicie, mapa jest idealnie odwzorowana tak samo jak w piętnastce i żeby ona wyszła, żeby ona dostała się do was, do waszych rąk, e, musicie wybić u Arka ile? osiem i pół tysiąca?
Tak, osiem i pół tysiąca subów.
osiem i pół tysiąca subskrypcji u Arka, także tam już niedużo brakuje, naprawdę niedużo brakuje, także polecam wejść, oczywiście link do jego kanału również w opisie. E, polecam do niego wejść i dać mu tego suba, to mapę dostaniecie bardzo, bardzo szybko.
Tam macie akurat filmik z prezentacji, to naprawdę warto sobie zobaczyć, bo też Arek tam dał fajne skupy dla zwierząt i wszystko, także będziecie wiedzieli, o co kaman.
Tak, dokładnie. No, taką prezentację mapy właśnie on nagrał, my takiej prezentacji nie będziemy nagrywać, my tylko jesteśmy tutaj od e, robót, także e, pokażę wam teraz swoje gospodarstwo. <clears throat> Jak widzicie, oczywiście tutaj na pierwszym planie pokazywał się ciągnik, jest to Case International dwanaście pięćdziesiąt pięć X L e, i to jest główny ciągnik w moim gospodarstwie. Ogólnie e, gramy na polskiej mapie, ale maszyn tutaj nie mamy aż tak zbytnio polskich, no u Bolka tam, e, u Bolka są polskie, jak widzicie, jedzie za turem już z siewnikiem. <clears throat> U Bolka jest troszkę więcej polskich maszyn niż u mnie, e, ale to nic, to nic, wszystko się tam ogarnie. E, mam nadzieję, że, nie, że wybaczycie nam to, że nie ma teraz tyle polskich maszyn, co, co było na przykład w piętnastce. E, no ale wiadomo, że no jest jeszcze początek, początek farminga i niezbyt jeszcze dużo maszyn wyszło, nie? Także jak widzicie, tutaj jest oczywiście case. E, drugim ciągnikiem u mnie w, gos- w gospodarstwie jest Hurliman. E, nie wiem, jaki to jest modem, H czterysta osiemdziesiąt osiem Turbo chyba. On ma gdzieś osiemdziesiąt osiem koni, także e, jest idealny na przykład do tura, ale tura mu nie zakładam, bo mam też ładowarkę. Już lecę wam pokazać. E, ładowareczka jest tutaj, jest to ładowarka Karamera. E, no, będę ją pewnie czasami też pożyczał Bolkowi, czy do obory, czy do, do ładowania obornika, bo ona jest fajna, zwrotna, także e, naprawdę polecam. E, no i to jest tak jakby mój trzeci ciągnik, bo zawsze można nim jeszcze e, przyczepkę podciągnąć, czy, czy coś właśnie tego. E, poczekajcie, teraz wam pokażę kombajn. Kombajn mam Bizona, jak na razie. E, jest to bizon Z O pięćdziesiąt sześć, tak samo jak Bolek. Bolek ma żółtego z, z kabiną, z daszkiem, przepraszam. Ja mam e, czerwonego bez daszku, bez kabiny, także e, jakaś tam polska maszyna jest. E, nie, nie można mówić, że nie ma nic u mnie polskiego, także dobra. E, dalej, tutaj widzicie, sobie postawiłem warsztat, e, jakiś tutaj e, domek roboczy, także tutaj będę mógł sobie jakieś nawozy przychowywać albo coś takiego.
E, tutaj mamy przyczepę. Przyczepę mam tylko jedną, bo tutaj praktycznie wszystkie pola są blisko, a na tą przyczepę naprawdę dużo wlezie. O, Bolek tu sieje obok mnie, jak widzicie.
Siemandero.
Ja siemanko, siemanko. A masz zajebisty zestaw.
Sąsiad. Dzięki, dzięki.
E, ja wziąłem sobie Farmtecha, a Bolek ma Metaltecha, tak? Ty masz Metaltecha, czy...
O kur... Jaka górka, y, co? Przyczepę?
E, przyczepę. Ty, tu nie było takiej góry.
Y, tak. No, troszeczkę Arek, Arek tutaj teren poprawił.
Ożeż, kurwa, jaka góra.
Ledwo wszedł, podjechał ty.
Dobra, e, lecimy dalej. Tutaj jest przyczepa. E, tutaj jest przyczepa samozbierająca. E, Mengale, dosyć sporawa, ale ona będzie i dla mnie. Ja będę sobie nią zbierał słomę dla świnek. E, nie, świnek. Świnie, no, słomę dla świnek.
No to szłem właśnie.
E, Bolek będzie nią e, zbierał. Ode mnie pożyczał, pewnie będzie do siano kiszonki albo coś takiego. E, tutaj, tutaj osprzęt do tura, widły, e, chwytak i e, łyżka.
Na pewno.
Może kiedyś się przyda. E, tutaj jak widzicie mamy pług, wygląda jakby krzywo stało, a on tak naprawdę po prostu tak stoi. E, jest to pług Salforda, czwórka, e, zagonówka. Naprawdę bardzo fajny, u Bolka w odcinku już nim orałem i naprawdę robota fajnie idzie, bo go zaczepiam właśnie do case'a, żeby nie męczyć małego, nawet mały by nie dał rady chyba z tym. E, no i tutaj oczywiście za ciągnikiem również stoi <clears throat> siewnik Amazona, który widzieliście również u Bolka na odcinku, jak oglądaliście. E, jest to Amazon D dziewięć trzy tysiące Super. E, bardzo fajny siewnik. Ogólnie miałem jeszcze plan wału dać do przodu jakiś, ale nie mogłem nic znaleźć fajnego, także na razie będzie bez wału. E, tutaj jest prasa New Hollandowska, jak widzicie. E, przez te kolory ona wygląda troszkę na starszą, nie? Tak mi się teraz wydaje.
No, właśnie tak fajnie wygląda.
<clears throat>
Taki stary typ tej pracy jak było kiedyś chyba.
Ale jest to, jest to właśnie prasa z oryginalnych modów, także myślałem właśnie, żeby sobie ją wziąć, bo nic na razie ciekawszego nie ma. E, I na pewno Bolek też będzie pożyczał, bo nie ma prasy. E, tutaj jest <clears throat> rozsiewacz Kvernalanda. E, ten sam co był w piętnastce. Nawet u mnie tutaj był właśnie na serii na początku e, i teraz również jest. E, tutaj mamy talerzóweczkę. <clears throat> Jest to talerzóweczka Mandama. E, oczywiście tutaj pozdrawiam V N-a e, z podziękowaniami za tą ładną talerzówkę. E, talerzówka jest wydana, jeżeli ktoś chce sobie pobrać, to, to zapraszam oczywiście do niego na fanpage'a. E, obciążniczek standardowy. E, tutaj dwukółówka do właśnie jak będę chciał sobie wozić e, worki z nawozem. E, albo worki z, e, no, z materiałem siewnym po prostu. Jak widzicie, tutaj będzie można pa-, nawet pasy zapiąć e, i nie będzie z tym problemu. E, tutaj mamy gruber, dosyć sporawy właśnie pod case'a, e, Kukerlinga <clears throat> oraz beczkę e, Pomot. Nie Polmot, tylko Pomot.
Chujnia!
Natomiast Pomot chujnia, tak. E, I tutaj mamy jeszcze e, drugi obciążnik, beczkę, także z maszyn to by było raczej wszystko. E, I na razie nic więcej chyba tutaj się nie pojawi, jedynie jakiś agregat byśmy mogli znaleźć z Bolkiem i zobaczymy właśnie, będziemy nad tym myśleć, żeby jakiś agregat jeszcze. E, no a my nie owijając bawełna i tak już się rozgadałem, kurde, na tym gospodarstwie, jak nie wiem. E, podepniemy sobie właśnie pług e, w dzisiejszym odcinku i w dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie e, orać nieużytki, bo Bolek właśnie w tamtej części mapy e, nie był na po-, e, w pierwszym odcinku, także ja dzisiaj sobie tam e, pojadę i zobaczymy, co w trawie piszczy.
Heh.
<clears throat> E, miejmy nadzieję, że właśnie się seria przyjmie i będzie jak najwięcej tych... <clears throat> Kurde, coś mi chrypa łapie. Za dużo alkoholu wczoraj.
Po
E, mam nadzieję, że seria, że seria się właśnie przyjmie i będzie bardzo dużo łapek w górę, tak samo jak e, zrobimy taki powrót właśnie do tego, jak, było, jak to było w e, Farmingu piętnastym, bo pamiętam, że ta seria naprawdę miała niezły popyt.
pięć tysięcy sześć było nawet.
E, no, po, po, no u mnie może nie, u mnie było po cztery i pół maksymalnie, ale to tak czy siak jest bardzo, bardzo dużo tych łapek. E, miejmy nadzieję, że właśnie e, tutaj taki też fajny powrót będzie, bo w sumie no nie ma takiej serii jeszcze tutaj na, na YouTubie zbytnio, bo nie, nie ma tej mapy. <clears throat> Dopiero co tam chyba jedna czy dwie mapy polskie wyszły takie fajne. Bo widziałem, właśnie, właśnie, właśnie widziałem, że Stop Team wydał jakąś mapę polską e, i też właśnie to jest taka fajna, także pozdrawiamy oczywiście e, cały Stop Team.
No, no, no. No, bardzo fajne.
Dobra, ja już wjeżdżam <clears throat> tutaj na pole. E, pamiętacie właśnie ten nieużytek tutaj był Bolka, teraz się troszkę pozamienialiśmy. E, I ja na tym nieużytku sobie tutaj będę teraz <clears throat> robił orkę. Czekajcie, ja się ładnie ustawię. E, typu...
Jak ty chyba pod wpływem alkoholu.
Czemu?
Nie wiem.
Po wojaku?
No?
Nie, no już nie.
Wiesz nie? <laughs>
Dobra, <clears throat> zobaczymy. Ty.
No co tam?
A nie, myślałem, że to nie ora, że coś jest nie tak.
A oraz ten, co jest jeden obok drugiego, czy ten, co jest pojedynczy?
Kurwa. Ten, co jest jeden obok drugiego. Ten, co ty miałeś kukurydzę tu zawsze.
Dobra, wiem gdzie. Ty, będziemy musieli siewnik za... O, to może ja będę miał siewnik do buraków i kukurydzy. Bo nie mamy.
Możesz. A, a który? Tego Amazona, czy nie?
No, tego Amazona weźmiemy. Bo nie mamy, nie mamy siewnika, kurczę.
No, no. Ty, a sieczkarnię?
To ty weźmiesz.
Ale to naprzód, czy jak?
No, może coś wyjdzie ciekawego, ludzie. Może coś macie w planach, czy coś?
No to na razie, na razie, na razie.
Na razie nie, bo nie mamy kiszonki, tak, ale poczekamy sobie i może, może coś ciekawego.
Na razie dajmy... O Boże, co tu się stało? Aha, kurwa, tu jest takie po powiększenie pola dziwne?
Gdzie?
Dobra, po, takie poszerzenie na tym kawałku jest, ale jo, to chyba było. No tak się pole o jeden przejazd, wiesz, rozszerzyło jak jechałem, od dołu do góry, przy prawej stronie.
Aha, no to jo.
Tak chyba było. Kurwa, i teraz przez to krzywo pojadę, ale dobra, okej. Jakoś to wyrównam potem. Bo nie chciałem teraz dojeżdżać do tego. Ale naprawdę zobaczcie, jaki konkretny zestaw ten, ten case właśnie z tym pługiem. No idealnie, idealnie się case właśnie wpasował w ten pług, także ja jestem jak najbardziej zadowolony. Bolek właśnie ma tego Kvernelanda małego. Też czwórka, ale chyba mój ma większe odkładnie, wiesz?
Chyba troszeczkę większy jest mimo wszystko.
Bo tak, tak właśnie mi się wydaje, że on jest taki... Na pewno jest masywniejszy, na pewno rama jest większa i wszystko, ale wydaje mi się właśnie, że on będzie też e, miał większe odkładnie. No co się pewnie nie przekłada na to, że, że bierze szerzej, bo w farmingu to jednak nie działa tak. Pewnie bierzemy tak samo, ale, ale mówię, że jest taki masywniejszy, no i na przykład jakbym miał twojego Zetora pod niego zapiąć albo ten, to by było troszeczkę e, ciężko, by dziwnie to wyglądało po prostu, nie?
No co ty? No pewno. Jak twój tam pewnie pod machą jest ze sto sześćdziesiąt kuca pewnie, nie?
Dlatego wziąłem... No tak, to jest tak jak ten oryginalny case raczej, wiesz?
No to sto czterdzieści pięć, czy tam osiem.
No i na tyle wygląda, nie? Nie ma czegoś takiego, że e, że nie wygląda na tyle. Bo jest naprawdę, jest naprawdę dosyć taki sporawy.
No.
E, ktoś by mógł powiedzieć w sumie, że nie pasuje na polską wieś, ale moim zdaniem właśnie e, wpasował się idealnie tutaj też w tą mapkę, w ten klimat tej mapy, bo naprawdę klimat jest nieziemski. Nie patrzcie na nasze pieniądze, ogólnie mam sześćdziesiąt pięć milionów. E, Bolek tłumaczył na swoim odcinku, ja powiem też dla swoich widzów. <clears throat> No ogólnie wgraliśmy sobie Money Cheata, żeby właśnie zakupić wszystko tutaj. E, my przyspieszaliśmy czas, a ten Money Cheat przy-, działał tak, że jak przyspieszamy czas, to nam się dodaje kasa, tak Bolek? Coś takiego.
No dokładnie, na kontroler akurat jest.
No i jak widzicie, troszeczkę pieniędzy się nazbierało przez to przyspieszanie czasu, ale mam nadzieję, że nam to wybaczycie. Już na kolejny odcinek postaram się właśnie, żeby to zostało usunięte, bo po prostu nieładnie to wygląda.
Ale idzie robota, ja pierdzielę, jak fajnie się gra, ty.
Dobra. No.
Ja, ja bym mógł siać tu cały, cały sezon.
Nie no, wiadomo, na pewno będzie dużo prac, tak jak zawsze na typowej było, kurde. E, aha, jeszcze chciałem powiedzieć na samym początku, to chciałem powiedzieć, ale w sumie zapomniałem, że to jest tak jakby e, seria za serię w piętnastce na Bolusie V dwa.
Dokładnie.
E, bo tam, tam postaramy się jeszcze coś dla was nagrać z tego z piętnastki, e, a na pewno nie będzie to dużo i tutaj robimy właśnie taki, e, taką serię, żebyście nie czuli się właśnie pokrzywdzeni, że nie ma na polskiej mapie.
Nic polskiego. No dokładnie.
No nie. Dlatego właśnie wymyśliliśmy, żeby zrobić tutaj.
Jakoś my zawsze polskie we dwóch, nie? Krzychu?
No ty.
Zawsze tak jakoś wypada, ale właśnie ludzie nam pisali, że jak czasami ja zrobię jakąś serię z zagranicznych, czy coś, to mi ludzie piszą, że nie pasuje to w ogóle do mnie, do kanału i lepiej jak mamy właśnie jakąś polską we dwóch.
No ja, ale wiesz, czasami też na polski grać to też...
No, no, wiadomo, nie?
To...
Ale...
Po prostu do twojego kanału wiesz co najbardziej pasuje? Serie z twoich map, to jest taka, to jest prawda i tego, tego się nie ma co wypierać, bo taka jest prawda, że najwie-, najbardziej oglądane i najbardziej, no najbardziej po prostu do ciebie pasuje to, jak nagrywasz ze swoich map, nie?
Hmm. No, to jest właśnie najfajniejszą sprawą.
No i taka jest prawda i, i tutaj nie ma co, nie ma co w ogóle lemizować. Dobra. Kurde, coraz no fajnie mi to idzie, naprawdę. Na pewno całe pole powinienem zaorać na, na odcinku, nie? Tutaj. Yy, I na pewno właśnie w kolejnych odcinkach pewnie jakieś siewy, yy, rozsiewania nawozu i takie tam inne duperele. Yy, bo obornika raczej już nie będzie, bo żadnego ścierni-, ścierniska tutaj nie mamy. Yy, ale ludzie możliwe, że właśnie sobie w kolejnym odcinku zrobię yy, talerzowanie tego drugiego ugoru. Bo mam fajną talerzówkę i chciałem właśnie ją przetestować, tą Mengelę yy, od V N A.
No.
I myślę, że nawet tą talerzówkę by pociągnął mi mój ten Hurliman, bo ona nie jest jakaś sporawa. E, no na pewno Grubera mi nie pociągnie Hurliman, bo Gruber jest naprawdę konkret i będę musiał właśnie e, case'a pod niego. No wiadomo, ten case będzie e, pod takie prace e, cięższe, typowo właśnie orki i, i, i e, no pracę w ziemi. E, a k-, e, Hurlimana sobie właśnie będę brał do, e, czy do nawozów, właśnie, bo mogę mu wąskie koła założyć, e, czy do e, na przykład, nie wiem, co jeszcze do beczki, e, do samozbierającej, do takich innych właśnie prac lżejszych on będzie i moim zdaniem będzie właśnie fajnie. E, na pewno będę właśnie pożyczał od Bolka opryskiwacz, bo, bo nie mam swojego, no niestety chcieliśmy mieć polski opryskiwacz, ale nie wyszło, bo e, no bugował się po prostu, miał jakąś dziwną kolizję i stwierdziliśmy, że kupimy oryginalny, e, i też będzie git, git, nie?
No.
Ale powiem ci, że ten skup wygląda jak w piętnastce.
No.
No zajebiście wzorowany jest, nie?
Z gitara pasuje tu wszystko, naprawdę, Arek się postarał.
No.
Ty nie wiem, czym, czym obsiewać, czym ty będziesz, dużo będziesz siał?
Eee, ja na pewno jakąś soję zasieję.
Myślisz?
Eee, ale nie dużo, soi nie będę dużo siał, bo jednak to jest polska farma, a na polskiej farmie aż tak soi nie sieją, nie?
No właśnie, się zastanawiam.
Eee, to może jakieś małe pole sobie zasieję so soją, a tak będę siał pewnie pszenicę, jęczmień i rzepak, nie?
Pszenica, jęczmień, rzepak. No właśnie się zastanawiam, mam już jeden.
Na pewno bym chciał sporo rzepaku, nie?
A właśnie mam bardzo mało.
Znaczy nie sporo, tylko po, tylko po prostu bym chciał, no tak wiesz, dwa pola rzepaku, żeby zasiać, nie?
No to ja dobra, sobie już wiem, co tu zrobię. Dwa pola kukurydzy dam duże takie. Chyba. Jedną wezmę na ziarko, jedną wezmę na kiszonkę i tyle.
No, no. W ogóle ten, a jak będzie z tym? Yy, z do ziarna, do koszenia w bizonie? Będzie w ogóle, czy nie?
Ale co, co jeszcze raz?
No, przystawka.
Do kukurydzy? To się weźmie tą oryginalną, jakoś ją przerobi teksturowo czy coś.
No. No.
Arek coś już wymyśli na pewno.
No, Arek to jest naprawdę ma łeb do takiego czegoś.
Także mm, naprawdę mody polskie już mają jakiś zalążek i, i wychodzą. Jeszcze trochę i naprawdę powiem wam, że będą o wiele lepiej i, i szybciej polskie mody niż w piętnastce były wtedy na początku.
No, bo nie, bo w ogóle w piętnastce było na, na początku dużo takich modów pobugowanych, nie?
No, a tu jest naprawdę...
Nie wiem jak tutaj jest, nie wiem jak tutaj jest, to na pewno jest ta sześćdziesiątka fajna, a ja w sumie nawet na niej nie grałem, także nie mogę powiedzieć, że fajna, bo Bolek tylko na niej grał.
Hmm.
E, a jak jest z resztą modów polskich, no to raczej ciężko tam, żeby coś jeszcze znaleźć, nie?
Mówię, dobrze ten bizon, nie? Bo jeśli chodzi o kombajny, to oprócz oryginalnego case'a to nic byśmy nie mogli wziąć, bo ani żaden Forschnitt, ani nic nie wyszło. Wyszedł jak na razie
Ja bym mógł jedynie nowy wziąć, no to tą... E, sam po tego, nie?
Sampo. No ale to też, kurczę, kontynuować znowu na case'ie to też by już nie ludziom się oprzykrzyło to. A tym bardziej mamy sobie te kombajny wziąć na naszą kolejną serię, którą będziemy mieli razem, ale to jeszcze na razie nie mówię, bo to jeszcze troszeczkę czasu. Bo muszę mapkę dokończyć.
A no tak, właśnie, o tym gadaliśmy. Mi się tak coś właśnie wydawało, że my gadaliśmy, że gdzieś te kombajny będziemy brali.
No i będziemy te kombajny na tamtą serię brali, bo są troszeczkę większe, tam będą pola większe i będą lepiej nam pasowały, tak? Dlatego też już...
No, także powiem wam, że ludzie, siedemnaście, no z Bolkiem możemy tutaj ładnie podziałać.
No, będzie troszeczkę tego na pewno.
Ja z Adamem na pewno będę też robił jedną serię z, e, właśnie z mapy od Pawsona. Zapowiadaliśmy właśnie, bo mapa naprawdę fajna, też taka ma swój klimat e, i coś innego też będzie, nie? Zawsze na kanale. I tą typową właśnie i, i, i od, od zera do farmera na razie i tą sosnówkę będę kontynuował, także naprawdę sporo serii e, z siedemnastki, no i to będzie też taka różnorodność na kanale, żeby nie wrzucać cały czas tej samej serii. Moim zdaniem bardzo fajnie.
No, bo ty teraz chyba nawet aż miałeś trzy pod rząd, kurczę, ten. Od zera do farmera, bo aż tak, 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 tak idziemy z tą serią.
Od zera, no. No tak mi dziwnie wyszło, tak mi dziwnie wyszło, nie?
Mm.
Bo akurat tam jeden dzień miałem przerwę w ogóle od wrzucania, nic nie wrzuciłem, nie? No i wiesz, gdybym tam coś wrzucił, no to bym miał, e, to bym miał chociaż jakiś jeden pomiędzy, nie?
No to jo. Też mam tak, to, takie dni, że są dzień po dniu, czasami jeden po drugim odcinku.
No, kurde, jak ten case ma fajnie w środku, to jest chyba jak oryginał, ale e, ten kolor mu takiego klimatu nadaje właśnie. Bo on jest taki czy...
No, kurde, jakie te, te górki są przekozak, nie?
No.
W ogóle ten farming czu-, widać, że czuje, że jest górka. A nie to co, co piętnastka. Stary, ja tu cztery pięć na godzinę podchodzę momentami.
No, no.
A fajnie, bo ten Zetor naprawdę wtedy słychać, jak on tak chodzi. Naprawdę kozak.
Kurde, już mi ciężko się wykręcać tutaj.
Nie no, ale zestaw to mam konkretny.
Tutaj, tutaj chyba jest taka sama górka, tutaj nie ma nic zwiększone. Ale kurde, jak to pięknie wygląda, naprawdę, no.
I tekstury oryginalne, nie?
Gdzie?
Mówię, jakby drzewa były oryginalnie, byłoby tak ładnie, dlatego też...
Ale to są tekstury z tego, z Sosnówki czy z Goldcrest?
Nie, z Goldcrest.
Aha, bo Sosnówki są inne.
A nie, a nie wiem, no róż, a inne, a no tak, trawa jest inna, inna jest.
No, inne, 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 inne. Znaczy o zbożu nie, ale mówię o podłożu i o trawie na przykład, nie?
Nie, Gold... No. Nie, ta trawa mi się bardziej podoba i no pasuje tu, nie? Ja właśnie zastanawiałem się, kurczę, czy jak robiłem mapę, czy zostawiać te drzewa oryginalne, czy zostawiać te i mówię, kurde, trawa jest taka jasna. Ciekawe, czy będzie pasować, a naprawdę mega to wygląda, ta jasna trawa z tymi drzewami.
No, nie ma co, zajebiście wygląda mapka. I naprawdę, no mówię, wbijać do Arka, dawać mu te subskrypcje, żebyście, jeżeli chcecie szybko mapkę dostać, bo on powiedział, że jak e, tylko, jak tylko wybijecie, to, e, to od razu macie mapę, nie?
Nawet tego samego dnia pewnie dostaniecie.
Bo ma nawet chyba ją wrzucone, nie?
No, bo to my już na jest i już my gramy chyba nawet na tej gotowej.
Dla, już, już ma wrzucone. No także mówię, jeżeli chcecie mapę, wbijać mu osiem i pół tysiąca, e, żeby chłopak się e, zobaczył, że w ogóle ktoś chce tą mapę, a nie, że, że wyda, a nikt nie będzie chciał na niej grać. Dobra, czekajcie, ja sobie tu zawrócę. Kurde, ale mi się ciężko teraz już zawraca, bo tak na trzy przejazdy mi został taki wąski pasek.
Hmm.
Albo nawet na dwa. Nie, ale git, naprawdę, fajnie, fajnie to wygląda tutaj. W ogóle fajnie się gra. To jest to, bo jak się wchodzi na jakąś mapę i się do dupy komuś gra, no to nawet nie ma co z tego nagrywać. A tutaj jest naprawdę taki klimat, że aż się chce grać. O kurwa, ale przez błoto przeszedłem.
No ja, ty tam znowu masz kolejne błoto, kurde, farciarz.
To zawsze można dorobić przecież. Albo się jakoś zamienić, żebyś miał jeszcze jakieś pole.
A no. Dobra, coś się wykmini.
No bo ogólnie tak się teraz zamienialiśmy z Bolkiem, że nie mamy, ja nie mam, mam trz, dwa pola te same co na, mm, co na, co w piętnastce, także pozamienialiśmy się grubo, e, ale właśnie chcieliśmy, żeby troszkę róż, różnorodności było i się tak pozamienialiśmy, że prakty, praktycznie nie mam, ja nie mam dwóch pól koło siebie żadnych, czyli mamy tak jakby pola na przemian, e, i to będzie moim zdaniem też spoczko, że tak będziemy mieli. Dobra, bo będziemy praktycznie teraz, jak będziemy chcieli, będziemy mogli cały czas koło siebie praktycznie pracować, nie?
No, no.
Że, że ja na jednym polu, a ty obok zaraz na drugim. I to też jest spoko.
Tam akurat jest takie na odludziu, to...
Yy, I co chciałem jeszcze powiedzieć yy, na temat tych pól, kurde, zapomniałem.
Yy, dobra, nieważne. Kurwa, znowu będę przejeżdżał przez to błoto. O Jezus! Ale wpadłem, ty. Dobra, przejechałem. Ale ledwo już, ledwo już, kurwa, case chciał zipieć, nie?
<laughs>
Dobra, teraz sobie tutaj na końcu poprzeczniak zrobię na dole. Powiem ci, że jedyne co nie, to do poprzeczniaków ciężko.
No ciężko, bo trzeba, wiesz. No.
Ustawić się ciężko tym pługiem, nie? No ale w sumie w realu też tak jest, w Mokrzynie też zawsze e, poprzeczniaki robią, jak najwięcej właśnie robią albo obrotówką, e, albo tymi zagonowymi. Nie zagonowymi, tylko zawieszanymi.
Jak coś... Wiesz, jak coś to przecież pług masz u mnie, to możesz pożyczać.
Nie no kurwa, nie będę specjalnie teraz jechał po pług. Taki kawał.
O,
Po to, żeby tylko poprzeczniaki zrobić. To ten, ten nieużytek tutaj obok jest twój, tak?
tak, ten lewy jakby od tej strony. Ten pierwszy od tej strony, o.
No ten co był mój, nie? Kiedyś.
No, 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 tam z nim bizonem miałeś. Pamiętam.
O, jak pamięta, pierdzielony.
No kurde, tam i prasowanie pamiętam było.
O shit. Ludzie, widzieliście to? Chłopie, tak się, tak wpadłem, nie? Że kurwa już myślałem, że nie wyjadę, tylko mielił w miejscu.
Aż se zobaczę z chęcią. Obejrzę twój film.
Jo, ty jo.
<laughs> Dobra.
Ja nie wiem, czy ja jakikolwiek, ty, jakikolwiek gameplay swój obejrzałeś kiedyś cały?
Mm, może jak gdzieś kiedyś była zajebista beka, ale to na pewno nie cała, tylko tak momentami wiedziałem gdzie.
No ja nigdy swojego, swojego na pewno całego nigdy nie obejrzałem, ale Bolek, nie, ja chyba twojego jakiegoś na pewno obejrzałem całego, sto procent.
Swoich i naszych jak... No twoje, no twojego też, ale to nie wiem z jakiejś serii. A, od biedaka do kozaka oglądałem. Bo to się najfajniej ogląda, bo tam wtedy wiesz, grasz sam i sobie tam wszystko, wiesz, nie ma, no.
No. Ogarniasz, nie? Ja obejrzałem, na pewno obejrzałem ostatnio całego twojego tego. Eee, no. sześćdziesiąt sekund.
A no, sześćdziesiąt to się fajnie dosyć ogląda.
No właśnie Monika się pyta, kiedy nagrasz.
No, dzisiaj już się nie wyrobię, ale może na poniedziałek rano akurat wrócę, nie będę miał co nagrać. Wy będziecie w szkole, to ja sobie sześćdziesiąt sekund nagram i, w, i wstawię, bo on waży tam, kurczę, niedużo, więc dam się, dam sobie radę. Kurde, ty zobacz, za tydzień już u mnie ten, znowu godzinny odcinek.
Dobra, to... No, no, naprawdę.
Jak leci, ty.
Szybko leci. A za dwa tygodnie już u mnie.
No. A dopiero co było, nie?
Dobra, czekajcie, sobie tutaj jeszcze taki od miedzy przejadę. Mi taki został tu dziwny. Yy, I zrobię poprzeczek i będę miał koniec pola, ty. W miarę szybko zaorałem to.
Aha, ja miałem rzepak sobie robić, dobra. Rzepak robię na nieużytku. Ale to orkę sobie zrobię dopiero w następnym odcinku. Ej, ja ładnie z siewami.
Dobra.
Zostały mi dwa pola.
Serio?
No.
Kurwa mać. Ja będę musiał nadrobić jakoś. O, patrz, tam Hyniek postawił wiatrak sobie. Teraz mu pieniądze idą.
A nie, sorry, dwa do siewu norma... Nie, jedno do siewu i dwa do kukurydzy.
To trzy.
To do sie- no to tak czy siak trzy do siewu.
No.
Dobra, z tej strony poprzeczniak chyba na raz wystarczy, z tej strony. Jo, śmiało.
Z tej strony bronczek.
O, o, dobra, bo zaraz coś pourywam jeszcze. Dobra, myślę, że to jest czas, żeby e, zjechać sobie na farmę, koguciki zapalimy.
Idealnie wyjdą takie same czasy, nie?
I...
Odcinków.
I ciśniemy. Jeszcze na farmie sobie tylko pług obmyję i gitara akcja była. Kurwa, ale naprawdę to są górki chyba trochę większe porobione, Bolek.
No troszkę chyba jo. Bo nie wiem, albo, albo tak było, ale... Nie wydaje mi się, że aż taka tutaj obok twojego gospodarstwa, to w szoku jestem.
No, Bolek na farmie, jak widzicie. A my ciśniemy przez wieś.
<laughs> Hello.
Siemanko. Dobra, czekajcie, wjedziemy sobie tu tędy. Uwaga, zły pies.
Bronczek też?
Wjedziemy. Kurwa, tu się ciasno zrobiło.
No powiem ci, ja siewnikiem ledwo ledwo w tą wiatę.
Dobra. Gasimy. Idziemy raz, dwa, jeszcze ochlapiemy trochę pług.
Idę zobaczyć, jak tam żeś namądził.
Tu se...
Sąsiad!
Przyszedłaś?
Jo. Bignę do siebie. Nie no, ale to jest zestaw kok... Ty! One nie mają tego samego koloru? A nie, troszkę czy bardziej czerwony jest case.
Bardziej, bardziej case, case, case jest, no.
Ale ten case jest ładny.
Ładne, nie?
No. Ja.
Dobra. Ja myślę, że będzie idealnie właśnie odcinek dwadzieścia cztery minutki, także my wam co? My wam serdecznie dziękujemy za obejrzenie. Zapraszam was do łapkowania, bo liczymy właśnie, no nie ukrywając, liczymy na dużą ilość łapek z Bolkiem. E, ja zapraszam oczywiście do niego też na kanał i na kolejne odcinki, które już jakoś w tygodniu pewnie się ukażą również. Będziemy pewnie wydawać dzień po dniu, żeby nie wydawać dwóch tego samego dnia. Chociaż zobaczymy, może...
No. Na razie na początku.
Nie, na, na, na początku zobaczymy, zobaczymy jak to się wszystko ułoży.
No.
Nie, nie zawsze będzie czas właśnie, żeby dwa na jeden dzień nagrać, także w tym odcinku to było na tyle i dziękujemy za obejrzenie. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Cześć!